To jest wowgo trzy X, na której przejechałem ponad cztery tysiące kilometrów. A to jest jej nowszy model, wowgo trzy E. I dzisiaj opowiem Wam trochę o tej nowej desce, wowgo trzy E. Bo z wyglądu prawie się niczym nie różnią, ale różnic jest jednak troszkę więcej. A może nie tylko różnic, ale usprawnień. A usprawnienia są zawsze mile widziane. Jak sami widzicie, wyglądają bardzo podobnie, oprócz tego, że ten ma jasny blat, ten ma ciemny, ale już na przykład z tej strony wyglądają bardzo podobnie. Ale sami przyznajcie, jak na cztery tysiące kilometrów, to ta deska trzyma się całkiem nieźle. To jest właśnie prosto wyjęta z pudełka. Na starym pilocie jest cztery tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów, a na nowym tylko pięćdziesiąt cztery. Wowgo trzy E, oprócz tego, że wygląda wcale nie identycznie do trzy X, to też ma znacznie inne parametry. Pomimo tego, że tak na oko wygląda bardzo podobnie. Główną zmianą jest bateria. W wowgo trzy X mieliśmy baterię dwieście pięćdziesiąt dziewięć watogodzin. W tej desce jest to tylko dwieście szesnaście, więc pozwala to na przejechanie tak dwudziestu do dwudziestu czterech kilometrów i dzisiaj to oczywiście sprawdzimy, gdzie wowgo trzy X, możecie sobie też zobaczyć mój wcześniejszy film, było w stanie przejechać od dwudziestu czterech do nawet trzydziestu czterech kilometrów, w zależności od tego, jak jeździliście na tej desce. I dzisiaj oczywiście też sprawdzimy zasięg tej dechy, więc wszystkiego się dowiecie. Główną zmianą w tej desce są też silniki. Są one nowe i mają teraz sześćset pięćdziesiąt watów jeden, czyli razem tysiąc trzysta watów. I powiem szczerze, całkiem to czuć, że ta deska troszkę lepiej przyspiesza od właśnie trzy X. Nie jest to różnica, że was wyrwie po prostu w porównaniu z tamtą, ale troszkę minimalnie to czuć. To nowe wowgo jeździ czterdzieści pięć kilometrów na godzinę w porównaniu do starego, które jeździło tylko czterdzieści. Deska ma teraz inny dek. Jest on znacznie grubszy i twardszy. Nie jest aż tak miękki jak w trzy X. Więc jednym może to się podobać, a drugim może to przeszkadzać. Sprawdzimy teraz flex tej dechy. Patrzcie na to. Pomimo tego, że jest to inny dek, to jak widzicie, deska jest naprawdę bardzo giętka i szczerze wygląda na to, że jest wygodna.
Design tej deski jest naprawdę bardzo ładny. Te pomarańczowe koła oczywiście przypominają Boosted Boarda. Od góry prezentuje się to też bardzo ładnie. No i oczywiście, jak mogliście już może zauważyć, jest też rączka do noszenia, więc możemy na przykład ćwiczyć sobie bicepsa. No albo zwyczajnie nosić tak tą deskę, a nie musimy nosić jej na przykład w taki sposób. Chociaż i ten, i ten są, myślę, tak samo wygodne. No dobra, pilot w dłoń i jedziemy się przejechać. Zobaczcie, jak ona wygląda. No to w drogę!
This one's a ball.
Koła w tej desce są marki WowGo. Jedne z lepszych na rynku, które właśnie produkuje WowGo. Mają dziewięćdziesiąt milimetrów, więc żadne kamyki czy dziury Wam nie straszne, a ich szerokość to sześćdziesiąt dwa milimetry. Są one już od wielu, wielu lat produkowane i właśnie występują w deskach od firmy WowGo. Co na pewno na minus, to łożyska. Nie są one już tak jak w wowgo trzy X od firmy Zelus, czyli znanej i dobrej firmy, tylko są one już zwykłe, takie typowe łożyska bezfirmowe. No i kolejny minus tej deski to traki. Nie są to już traki Paris w wersji trzeciej, tak jak miało to miejsce właśnie w wowgo trzy X. Na górze były to Parisy, a na dole traki wykonane przez WowGo, a w tej desce traki tylne, jak i przednie są zrobione przez WowGo. A szkoda. Wykonałem dwa pomiary. Za pierwszym razem przejechałem dziewiętnaście kilometrów na czwartym biegu. Za drugim razem przejechałem dwadzieścia jeden kilometrów na biegu drugim. Także zasięg jest odpowiedni, a WowGo podało realne wartości. Deska sterowana jest oczywiście z pilota, z dokładnie takiego modelu jak w trzy X. No i jedna z ważniejszych zmian w tej desce, którą uwielbiam. Jak widzicie, jest wyłączona deska, a teraz sobie ją włączymy. I deska włącza się razem z pilotem, czego nie było w desce wowgo trzy X. I to była po prostu masakra, że trzeba się tam schylić. A teraz, jak widzicie, normalnie można sobie to włączyć i jechać. wowgo trzy E. Zobaczmy, co jest w środku. Po otwarciu pudełka ukazuje nam się plansza. Wygląda prawie jak obraz z informacjami o desce. Po wyjęciu samej deski mamy dodatki. Instrukcje obsługi, naklejki, dodatkowe paski, dodatkowe złącze do ładowania, kabel do ładowania, T-Toola, Y-Toola, kabel do ładowania pilota, ładowarkę oraz pilota.
No i tak prezentuje się sama deska od dołu i od góry, a tutaj jeszcze małe porównanie do starszego modelu wowgo trzy X. No i na koniec zostawcie lajka, jeśli ten film Wam się spodobał, oraz subskrypcję, aby nie przegapić filmów o kolejnych deskach, kolejnych unboxingów, recenzji, a może też o jakichś innych przedmiotach, nie tylko o deskach. No i dobra, cześć!